Hej, witajcie, jestem Shogu w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Fire Red. W dzisiejszym odcinku pragnę wam pokazać ostatnią jeszcze salę, bo powiedziałem w poprzednim, że to jest ostatnia, ale no niestety pomyliłem się, zapomniałem o jednej. Jak widzicie, brakuje nam tutaj właśnie tej ostatniej odznaki. I tak mówiłem, że ta seria potrwa jeszcze tak do 20 odcinków i wiecie co, pograłem jeszcze chwilę dłużej i zapomniałem w ogóle, że tam jest jeszcze dalej, troszeczkę jeszcze tej fabuły jest i myślę, że to tak 30-40 odcinków już będzie podchodzić. I jeszcze zanim wyjdziemy, bo tam już dalej będzie właśnie, ojejku, dalsza fabuła, to pragnę wam powiedzieć, was poinformować dokładniej, że poprawiam mikrofon, <laughs> że jutro nie będzie Digimonów, ale w zamian za to będą Pokemony, a nie będzie ich tylko dlatego, że przed chwilą miałem zamiar nagrywać Digimony, ale <laughs> zjebałem niechcąco save'a i muszę zacząć od początku wszystko, co też mi nie jest na rękę za bardzo. Dlatego w tym tygodniu powinny się jeszcze ukazać ten nowy odcinek z Pokemonów. Przepraszam, ale nie ręczę za to. Dobrze, więc wychodzimy. W ogóle ostatnio się opuściłem w tym nagrywaniu. W ogóle tutaj spotkaliśmy, pamiętacie kto to? Bill. Tak, ten co dał nam, ten co zrobił ten system przechowywania Pokemonów w komputerze. I teraz mamy do wyboru popłynąć na wyspy z nim, czy nie popłynąć. Jako że została nam jeszcze jedna sala, kamienna zresztą chyba, to nie. I można tu potem w ogóle wrócić. Sobie przyspieszę. Tutaj można wrócić, on będzie tutaj w Pokecentrum siedział. Tam dokładnie. Ale tak. Nie potrenowałem Pokemonów, bo zaraz po wyjściu oczywiście tutaj spotykamy Billa. A nie chciałem tego pomijać po prostu. Chciałem, żebyście to zobaczyli. Ojejku, te Digimony teraz tak sobie myślę, ile tam do grania będzie, no nie. <laughs> Mógłbym wam niby dalej pokazać dalszy save, ale tamten dalszy save jest jeszcze więcej do przodu. Sobie grałem wcześniej, w ogóle opuściłem się tak z tym nagrywaniem, chyba mówię to drugi raz. Ale to przez kilka dni nie mogłem nagrywać, teraz sobota, niedziela mi się nie chciało po prostu nagrywać. Ale dobra, pamiętacie tutaj w Viridian City? My przelecimy. W Viridian City była sala, do której nie mogliśmy się dostać. Bo było tam chyba zamknięta droga, czy coś takiego było. Ale teraz ta sala jest otwarta i myślę, że powalczy sobie powalczy Bechem. Zobaczmy, jaki on ma atak jeszcze. Rock Blast.
Nie, niech on na razie nie walczy, bo ma za mały level. Ale niech sobie powalczy. Nie no, na ziemne Pokemony to... Dobra, niech walczy. Stryga. I teraz możemy wejść do tej sali. Tak. Już spotkaliśmy tego typka. Jest najsilniejszy ze wszystkich. Tak, jeżeli do niego dojdziemy, to właśnie wam przypomnę, kto to był. Już go spotkaliśmy w mieście na środku. Już powinniście pamiętać. Tutaj możemy łatwo omijać te walki. Oczywiście nie wszystkie. No jednak może wszystkie. No, wszystkie można ominąć. Dobra, jednej nie można ominąć. <clears throat> Ale to też tutaj wrócę sobie. Myślę, że tutaj zrobię zresztą cięcie, potem sobie tutaj potrenuję troszeczkę. A, bo nie. I tak jak już tam mówiliście, to nie będę przyspieszał tych walk. To jest w ogóle nowy cios. Tylko Cubone i Marowak mogą się tego nauczyć. To jest rzut kością. Hyper Potion. Jak zwykle zresztą. To już mnie w ogóle nie dziwi. O, ten wózek. O, teraz możecie słyszeć krzesło i szufladę. <laughs> Kawkę wypiłem, ze szkoły przyszedłem. Trzeba nagrać. Tak bardzo mi się nie chciało. Przez malutki nie mogłem nagrywać. Tam w weekend mi się nie chciało. Już z tego lenistwa nie było odcinków. <laughs> Ale to Digimon. Już byliśmy tak daleko. Nie. Surf. Nie będę się z tym bawił. Jak widzicie, to już mają po 40 levele. A lidera już ma chyba tam... Właśnie lidera chyba mają tam po 40. Nidoqueen, nowy Pokemon. Ewolucja, ostateczna ewolucja Nidoriny, nie, Nidorana dziewczynki. Może się nauczyć Blizzarda, co jest całkiem przyjemne. Moim zdaniem Nidoking jest lepszy, nawet pod względem statystyk. Ona chyba się szybciej jakichś tam ataków uczy, silniejszych, ale pod względem statystyk góruje Nidoking. Chyba on ma 30. Tu widzę, że też będzie miał dużo HP. Przyda się tank. Nie! Tak jak mówiłem, nie chcecie, żebym przyspieszał walk, ok, ale te walki będą strasznie nudne. Ponieważ będą mieli już teraz po 5 i 6 Pokemonów. Rzadko spotkam trenerów z mniej. Chyba że właśnie na tamtych wyspach, na które będziemy płynąć zresztą. Ale to potem najpierw pokonamy lidera sali. Myślę, że się szybko z tym uwiniemy. <clears throat> Bo to nie jest jakieś tam super mega wyzwanie. Już go raz pokonaliśmy zresztą. <clears throat> No, przepraszam. Gardło mnie pobolewa czasami jeszcze. Taki upał to od lodu. Taki upał jest. Nic.
W ogóle ostatnio sobie gram tego właśnie Dragon Age, już tam dosyć daleko zaszedłem. Myślałem nad tą serią z Dragon Age'a, ale chyba raczej nie. <clears throat> Nie w najbliższym czasie na pewno. Wybrałem już w ogóle grę po Pokemonach i nie będzie to... Znaczy, Emerald będzie później. Na pewno nie będzie teraz Emerald. <coughs> Kurde, no co się dzieje? Przynajmniej ja tak czuję, jakbym... Tak mi się... Jakby coś mi drapało w gardło. Nie wiem, czy to jakoś zmienia w ogóle mój głos. <clears throat> Wyjdzie jeszcze, że tak. Ale no co mam powiedzieć, rano gorąco, więc idę do szkoły na krótkie rękaw, w krótkich spodenkach, a wracam, a deszcz pada, no to halo. To coś tu jest nie tak. Coś się dzieje w państwie duńskim. I to coś poważnego. Suche to było tak bardzo. Myślałem też od zmiany dobrego Haja, bo jakoś tak mi średnio <laughs> przypada ten Pokemon. Jeżeli uda nam się złapać jakiegoś fajniejszego, trawiastego. Już tam psychiczny mogę sobie darować, bo mam tego ducha. A tam w... Muszę teraz tak wrócić tu, przyspieszę. Jeszcze nie. Muszę... O kurde, no to się wpieprzyłem teraz. No nie, to możemy tak zrobić. To mogliśmy wszystko ominąć. I tak, pamiętacie tego gościa? Już go spotkaliśmy w Sleeps Corporation. Jak dobrze pamiętam, to jest Giovanni. Witaj w mojej kryjówce. Będę tu przebywał, dopóki nie przywrócę potęgi zespołowi R. No, to sobie tu posiedzisz, dopóki ja nie opuszczę tego regionu. Się przyżykuj nad duszą tego. Na dłuższy pobyt tutaj. <clears throat> Nie ma on żadnych, chyba ma tylko jednego nowego Pokemona, ale zobaczcie, 45. poziomy, jak my jesteśmy do tyłu z tym właśnie z tym trenowaniem. Ja tak wcześniej trenowałem te Pokemony i potem miałem za silne, to przestałem je trenować. Potem same się trenowały w walkach. Trenowałem, trenowałem, miałem za silne, to przestałem je trenować. I właśnie teraz będę miał już za słabe. Pomiędzy odcinkami sobie już naprawdę muszę potrenować te Pokemony. Bo to kiepsko idzie. <clears throat> Znaczy, są silne, bo znają silne ataki, jak na przykład taki High zna Giga Drain, Psychic i Solar Beam. No to proszę was bardzo, to jest potężna, potężna kombinacja. Jeszcze jak dostanie levele dostanie, to grubo będzie. Tylko no właśnie, to są te ataki już po prostu niby, że najsilniejsze, ale No, już tak też troszeczkę takie zróżnicowanie w ogóle. Żadnych porządnych takich ataków z dużą ilością PP. A Hyper Potion. Tutaj pozwolę sobie troszeczkę przyspieszyć, bo on jest sparaliżowany. To może czasami nie uderzyć. No, często. O. Nie, to ma pod... Ja mogłem psychikiem. Kurde. Ale jestem głupi. <clears throat> To ma podtyp trujący, to mogłem psychikiem go. Ją rozwalić. Nightmare. Shadow Punch. O, to będziemy na tych wyspach, to właśnie fajnie, to tamte grzybki, co wam zbierałem, to dzięki tym grzybkom, tak, na Pokemona trującego, pozdro. To dzięki tamtym grzybkom przywrócę mu Hypnosis. Hypnosis, Hypnosis, Hipnozję, kurwa. I będzie OP Coxen. Bo tamten o Dugtrio, no nie nowy Pokemon, ale ten, on nie miał wcześniej Dugtrio, o ile dobrze pamiętam. <clears throat> Tak nam nic nie zrobisz. Tylko Confuse Ray użyję, żeby... <clears throat> Kurde no. Żeby sam siebie walnął. Dobrze, ran się. Uuu, <laughs> Earthquake, kolego. Nie działa na mnie. Lewitacja. To jest strasznie złe. Earthquake'i są bardzo złe. Nie używajcie Earthquake'ów. Bo to wam nie wyjdzie na dobre. To jest w ogóle fajne. Nightmare ma bardzo fajne i silne ciuchy. Ciuchy. Ja pierdolę. Nightmare ma bardzo fajne i ciekawe ciuchy. Widzicie? Patrz, jakie ma kolce na plecach. To jest w ogóle, to jest taka bransoletka. To jest, nie chcecie wiedzieć, co on ma z przodu. Ja pierdolę. Chodziło mi o ruchy. Bardzo fajny, bo ma tego Shadow Puncha, który nie jest jakoś tam super mega silny, ale ma Destiny Bond. Czy na przykład jakiś psychiczny Pokemon go zacznie rozwalać, to zostanie mu mało HP, to Destiny Bond i tamtego też rozwalę. Dream Eatera, który jest silny, tylko że musi spać wróg. To jest bardzo fajne na Snorlaxy. A zamiast Confuse Raya będzie właśnie Hypnosis. Tutaj pozwolę sobie przyspieszyć troszeczkę, bo to są długie animacje. Na przykład ten Confuse Ray ma bardzo długą animację. Nie to! Sorry. <coughs> Dengo. <laughs> Nie wiem, o czym powiedzieć. O tym, że rozwalamy na przykład następnego trenera i żebym nie mlaskał. <laughs> Nie wiem dlaczego. Tak właśnie robiłem przed chwilą. Nie, dobra, ej, skończ. Co tu się dzieje w ogóle? Co ja robię tu? I chyba ostatni Pokemon jeszcze.
Rheinhorn. To by na to puścić ostrygę, bo to rozwali surfem. To już miał tego Uuu, 50. poziom! <laughs> I szedł na jednego surfa. To mówię, że moje Pokemony znają dosyć silne ruchy, tylko że mają małe levele. 50. poziom Earth Badge. Dobra, tu na będzie dawał. Przyspieszę. 5 tysiaków. Dziesięciolatek. 45 tysiaków nosi chyba przy sobie. I dostaliśmy TM, to jest chyba Earthquake. Tak, czyli już wiecie, jakiego ciosu, który sieje spustoszenie, nauczy się Behemoth. Będzie nim Earthquake. Gdzie jest Earthquake? Brick Break Earthquake. Trzęsienie ziemi trafia wszystkie Pokemony w walce oprócz użytkownika. Prócz użytkownika. Ma 100 ataku na 100 celności. Zawsze trafi. Tutaj przyspieszę. Tail Whip. Jakiś... Bo to jest ziemny był, to jakiś kamienny by nam się przydał. Bo znamy... Mamy tak, dwa Nie, ziemny, kamienny, normalny. No coś by się jeszcze przydało. Toksika go nauczę. A dlaczego nie? Nie no, niepotrzebny nam Toxic. Już mamy do tego. Do crowd controlu nad przeciwnikiem mamy przecież stan ten stunujący od chyba proszek tam jest, czy coś takiego. Nie, to nie jest stun powder. Nie pamiętam, ale coś stunujące od właśnie dobrego haja. Dobra, to teraz tak, lecimy. Wracamy się na Canibar. Cinnabar, Boże, Canibar. Kanibal. <laughs> Cinnabar, Cinnabar, whatever. I pogadajmy z Billem. Myślę, że pokażę wam dzisiaj te jeszcze chyba ze dwie wyspy, a jedną zostawię na koniec. Tutaj pozwolę sobie przyspieszyć, bo... Znaczy to ten statek w ogóle szybko płynie, ale... Patrzcie, jak ta motorówka popieprza, co nie? Całe morze w 5 sekund. Dobra, i jesteśmy na wyspie One. Jest kilka wysp, na razie możemy odwiedzić tylko 3. Potem będziemy mogli odwiedzić 7. I to jest, co jest niefajne tutaj, że tutaj jeszcze nie ma.
tego systemu od Billa, więc nie możemy zmieniać Pokemonów. Musimy się wrócić do właśnie do portu, do zwykłego i do jakiegoś zwykłego miasta popłynąć, bo polecieć stąd nie możemy, co też jest troszeczkę dziwne. Może za daleko. Na przykład, nie wiem, nasz Ragnarok by nie doleciał. Jakby zdechł po drodze. Czekajcie, jeszcze tutaj przesunę sobie tylko to troszeczkę niżej. Okej, mogliście widzieć kursor. Tak, wiem, salon gier, mamy tam pójść, dostaniemy nowe zadanie. Meteoryt. A mi się wydawało, że tu dostaliśmy w ogóle bilet Tripass, czyli na te trzy wyspy. Mi się wydawało, że my Rubin dostaniemy. Chyba że Rubin już tam jest. Dobra, nieważne. Ale dostaliśmy mapę miasta. Dobra, i teraz jeszcze wam pokażę tylko, jak to wszystko wygląda. Tutaj widzimy trzy wyspy. Jezu, ale mnie to gardło boli już. Trzy wyspy na razie. O, ja nie wiem, czy ja coś nagram teraz jeszcze. Bo się okaże, że chory będę i znowu nie będzie filmów. Fajnie. Wulkan. Co? Spalę tam, nigdy o tym nie słyszałem. No to widzisz, mało, mało słyszałeś w życiu. To jest najlepsze miasto pod słońcem. No, <laughs> no jak lubi, no każdy ma swoje fetysze. Empty Ember. Tam też się udamy. Myślę, że już w następnym odcinku. Chcę wam jeszcze pokazać tego typka, co przywraca ruchy. No spoko, niech sobie zostanie. Też są tu Pokemony. Może nie na pierwszej wyspie, ale są. No, nie przeczytałem <laughs> nawet, co on mówił. Możemy tutaj popłynąć sobie. Kulturalnie, grzecznie, ominąć walki. Tutaj będę trenował. I tak, tutaj nam się przyda ruch. Tutaj w ogóle możemy złapać Ponitę. Ale nie będę tego łapał. Jej łapał. Ponitę, Rapidasha i chyba coś jeszcze. Kurde. Max Triple. Możemy w ogóle... Nie mam tego? Nie mam tego zategowanego. Muszę nauczyć. Takie no i Focus Punch. Aha, dobra. <laughs> Gdzie to jest? Szukam jednego ataku.
Gdzie ja to mam? Nie mam tego? Ja nie mogę. Nie mam tego. Bo to jest nam niezbędne. Brawo. Znaczy może nie tyle co niezbędne, co tutaj pozwolę sobie przyspieszyć tą walkę, bo on nie będzie miał nic nowego. Jest dosyć słabe. Tak jak mówiłem, tutaj na tych wyspach jeszcze będą mieli mniej więcej słabe te Pokemony. To jest szkoda, bo to jest nam... Oj, przeskoczyłem. Ja nie mogę. Przynajmniej się tapeta na fajną zmieniła. No tutaj nam jest niezbędne to niestety. To też przyspieszę. Hitmonlee i ona chyba będzie miała jeszcze Hitmonchana, tak. To jest właśnie tamten Pokemon, którego nie wybraliśmy. Też typu walczącego. Z pierwszej generacji, no z jakiej by innej. I na razie wam nie powiem, co będzie zamiast, znaczy co będzie... Zapomniałem słowa. To znaczy dwuwalka. Nie powiem wam, co będzie po tym, po Pokemonach. I myślałem jeszcze, czy by, też sobie tak wymyślałem, czy nie wprowadzę wam takiej chyba tam 3 czy 4 odcinkowej serii po prostu, która będzie w zastępstwie po prostu za, dwa razy po prostu jak zwykle, chwilowym zastępstwie za Digimony, bo to troszeczkę słabo jest, jeżeli nie chcę tego Pokemona. Troszeczkę słabo, że będą tylko Pokemony. Niech będą sobie te, jakaś seria, co z... Nagrywałem wcześniej tą gierkę, ale to było chyba 3 odcinki mi wyszły i uznałem, że się nie opłaca tego nagrywać i wrzucać na YouTube'a. A i to było słabe z mojej strony. O, to jeszcze, jeszcze słabsze. Znaczy Earthquake robi swoje. To nie jest jakieś tam pierdolenie na scenie. Uuu, pokażę wam Fire Blasta. <clears throat> Świetna animacja, uwielbiam animację tego ruchu. Może jeszcze nie w tej grze, ale w późniejszych jest piękna. Już 21 minuta. Pokażę wam tylko tą wyspę i tak skończymy odcinek. Tutaj też nie miałem żadnych nowych Pokemonów, więc nie ma po co tutaj cokolwiek szukać. Ale tutaj weszliśmy do nowej lokacji, jaką jest właśnie woda jest tu idealnie ciepła, odprężająca. Szogu jego Pokemon zostały w pełni wyleczone. Spoko. Tu mamy gorące źródła, <clears throat> bo tak jak już słyszeliśmy, tu jest wulkan. Jeszcze sobie tylko walnę Repela i przepłyniemy tam jeszcze. Że to będą wodne, to tutaj możemy wpaść w kilka walk. Ja tu sobie będę expił pomiędzy odcinkami. Można całkiem dobrze sobie wyekspić Pokemony, na tych wodnych szczególnie.
I co tutaj będzie? No zapomniałem nawet. Empty Ember. Dobra. Ale to już pokażę wam w następnym odcinku. A skończymy tutaj. A więc ja się z wami żegnam. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć!